W piątek rosyjskie myśliwce naruszyły przestrzeń powietrzną Estonii, jednego z krajów bałtyckich. Były tam według doniesień prasowych dwanaście minut. To kolejna eskalacja po tym, jak rosyjskie drony wtargnęły do Polski. W krajach NATO, głównie w Litwie i również w Czechach, podniosły się dyskusje na temat tego, że NATO powinno zestrzeliwywać w takich przypadkach rosyjskie samoloty. Jako przykład wskazuje się rok dwa tysiące piętnasty, gdzie rosyjski samolot z Syrii wtargnął w przestrzeń powietrzną Turcji i został zestrzelony. Ukraińska dyplomacja stara się wykorzystać tę sytuację na swoją korzyść i apeluje, by Polska oraz Rumunia, czyli czołowe państwa wschodniej flanki NATO, zestrzeliwywały obiekty rosyjskie nad zachodnią Ukrainą. W zamian Ukraińcy zobowiązują się robić to samo na swoim terytorium, w swojej przestrzeni powietrznej, jeżeli rosyjskie statki powietrzne będą zmierzały w stronę Polski i Rumunii. Widać, że sytuacja eskaluje, a umiarkowana reakcja NATO rozzuchwaliła Rosjan.